Cześć. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się środkami ciężkości takiej figury. Figura wygląda w następujący sposób. Jest tutaj półkole, dwa prostokąty oraz trójkąt. Wymiary są zaznaczone. Zaznaczyłem środki mniej więcej w których miejscach się znajdują i zaraz przejdę do wyznaczenia tych środków i środku całej tej figury. Może w ramach wstępu opiszę wzory, jak to wygląda. Generalnie musimy wyznaczyć środki dla każdej z figur poszczególnych. Normalnie nie mamy tutaj rozdzielonych tych figur w ten sposób, bo ja już po prostu je rozdzieliłem wcześniej. Natomiast normalnie dzielimy sobie je na figury, z których potrafimy wyznaczyć środki ciężkości. Często można się spotkać z określeniem momentu statycznego i uważam, że jest to dosyć mylące. Mamy napisane SX, a odnosi się do współrzędnej Y. Natomiast jak przejdziemy do definicji momentu statycznego, no to widzimy, że SX jest to moment statyczny względem osi X, czyli odległość od osi X, tak? Czyli Y. Tak samo jest z momentem statycznym względem osi Y. Jest to odległość od osi Y, czyli no nasz X. I generalnie no to XS równa się SY podzielić przez sumę pól i tak samo YS jest równy SX przez sumę pól. I teraz przejdę do rozpisywania poszczególnych figur i wyznaczania tych środków ciężkości. Przechodzimy teraz do figury pierwszej, tej w sumie najprostszej. Środek układów współrzędnych znajduje się w tym miejscu, tutaj jest nasze 0 i generalnie od tego punktu będę się odnosił w sensie odległości x, a y środków współrzędnych tych figur poszczególnych. Środek ciężkości prostokąta leży na przecięciu się jego przekątnych. Współrzędna y znajdzie się tutaj, natomiast zaznaczę jako 1, natomiast x będzie w połowie w tym miejscu. Więc żeby wyznaczyć x, współrzędną x-ową środka tego prostokąta, należy 15 podzielić na 2, dostaniemy 7,5. Natomiast y to jest 80 przez 2 równa się 40. Pole jest równe, no bok razy bok, czyli 80 razy 15 jest równe 1200. Dosyć szybko poszło, to jest łatwy przykład. Teraz przejdziemy do półkola. Przy wycinku koła jest taka sytuacja, że jak zaznaczę układ współrzędnych Y oraz x. No i w zależności jak tam to półkole będzie usytuowane, w naszym przypadku współrzędna y będzie się znajdować idealnie w połowie średnicy, czyli po prostu promień. I trzeba jeszcze zaznaczyć, że półkole jest oddalone od osi Y o dodatkowy grubość prostokąta i to już pokażę. Gdy popatrzymy sobie tutaj dokładniej, to współrzędna Y tego środka półkola będzie się znajdować w odległości, tutaj jest promień, nasze R, oraz grubość tego prostokąta, czyli tutaj jest w tym przypadku 10, a więc zapiszemy, że współrzędna Y jest równa 50, czyli y2 jest równe 10 plus połowa średnicy, czyli nasz promień, i jest to równe 10 plus R i jest to równe 50. Natomiast w tym położeniu współrzędna x-owa, odległość, znaczy środek ciężkości będzie troszkę przesunięty przez to, że jest to połówka koła, a nie całe koło. I odległość między średnicą A a miejscem, gdzie wystąpi ten środek ciężkości, jest określona taką zależnością, takim wzorem 4r przez 3pi. I w ten sposób sobie po prostu to wyznaczymy, że x2 jest równe 4r przez 3pi. I trzeba jeszcze pamiętać o grubości tego prostokąta, którego przed chwilą wyznaczyliśmy. Dokładnie o tej tutaj grubości 15 mówię. Należy ją dodać. 15 i to się równa. 15 to wychodzi w przybliżeniu 17, to nam da jakieś 32. To jest współrzędna x-owa tego półokręgu. Natomiast pole koła to jest po prostu pi r kwadrat, ale dzielimy przez 2, bo to jest połówka, więc to będzie równe 2512. Przechodzimy do trzeciej figury, również prostokąt. Możemy zaznaczyć ten prostokąt w inny sposób, taki, że, znaczy ja zrobiłem tutaj, odciąłem go tutaj, natomiast można byłoby przedłużyć tutaj po całości, tylko przy tym pierwszym prostokącie należałoby wtedy go skrócić i ten pierwszy prostokąt by się tutaj zaczynał, a nie w ten sposób. No to już jest to jak woli, że tak powiem. W tym przypadku x trzeciej figury będzie równy. Odejmujemy od 150 15, 150 odjąć 15, dzielimy na 2, ponieważ chcemy mieć połowę odległości, połowę długości całego prostokąta i do tego dodajemy 15, bo wyznaczymy sobie połowę prostokąta i trzeba dodać 15, ponieważ to będzie odległość od punktu 0, 0 w układzie współrzędnych. I to się równa 82,5. Natomiast współrzędna y tutaj już jest prościej, to jest po prostu grubość tego prostokąta podzielona na 2, czyli 10 przez 2 jest równe 5. Pole to jest znowu bok razy bok, czyli 135 razy 10 jest równe 1350. Przechodząc do następnej figury. Do wyznaczenia środka w trójkącie należy zastosować wzór. Środek jest równy Musimy wyznaczyć współrzędne tych wszystkich punktów, wsadzić do tego wzoru i otrzymamy x współrzędną x-ową oraz współrzędną y-ową tego trójkąta względem układu współrzędnych. Więc idąc po kolei, A będzie mieć współrzędne 150 minus 60, ponieważ cały odcinek do końca ściany tego trójkąta jest 150, należy odjąć 60 i dostaniemy punkt A. Natomiast Y to jest po prostu 10. Punkt B będzie mieć współrzędną x-ową 150, y-ową 10. Punkt C będzie mieć również 150, no i trzeba przenieść się do góry o całe 60, czyli ten bok trójkąta dostaniemy 60 plus 10, czyli 70. To są nasze współrzędne. Wstawiamy teraz je do tego wzoru. Finalnie dostaliśmy, że x czwartej figury jest równy 130, y czwartej figury jest równy 30, natomiast pole, no to to jest podstawa razy wysokość podzielona na 2 i to jest równe 1800. Gdy już wszystkie współrzędne x, y oraz pole sobie wyznaczymy, możemy podstawić do wzoru, który pokazałem na samym początku i możemy wyznaczyć środek ciężkości tej całej figury. Takie współrzędne nam wyszły. X jest 63,4, natomiast Y jest równy 34,15. Jakbyśmy mieli to zaznaczyć na naszym układzie, to gdzieś będzie się znajdował on tutaj, nasz środek. Jak widzimy, znajduje się poza figurą. Jest to jeden z przypadków, jaki można uzyskać. Tak samo taki środek ciężkości, na przykład pierścionek bądź jakaś obręcz będzie miała w środku, w sensie poza jakby swoim obszarem. To było na tyle w tym odcinku. Dzięki za oglądanie.